Cześć. Rozwiązanie tego zadania przedstawiam w dwóch odcinkach. Drugi odcinek to bonus dla osób wspierających kanał i tam pokażę, jak w fajny sposób rozwiązać układ równań, który stworzymy w tym odcinku. Wyobraźmy sobie ciągnik. Popatrzcie zresztą do internetu, jak wyglądają ciągniki. Ciągnik z przodu ma dwa koła mniejsze, z tyłu dwa koła większe. I teraz wiemy z polecenia, że przednie koło ciągnika wykonuje o 6 obrotów więcej niż tylne koło na drodze długości 36 metrów. Skoro w zadaniu pojawia się liczba obrotów kół, to zastanówmy się, w jaki sposób wyznaczyć ilość obrotów przedniego koła na drodze 36 metrów. To jest bardzo proste. Wystarczy, że podzielimy 36 metrów przez obwód małego koła. Tak? Czyli jeżeli byśmy rozcięli tutaj w tym miejscu to koło, to otrzymamy taki odcineczek. No i teraz sprawdzamy, ile takich odcinków wejdzie na długości 36 metrów. I w ten sposób wyznaczymy ilość obrotów mniejszego koła. Natomiast gdybyśmy chcieli wyznaczyć, tylko poprawię, żeby mniej miejsca zajmowało, gdybyśmy chcieli wyznaczyć ilość obrotów większego koła, no to musimy podzielić długość tego odcinka przez obwód dużego koła. I w ten sposób określamy ilość obrotów obu kół. I teraz zobacz. Zgodnie z poleceniem na drodze takiej długości przednie koło wykonuje o 6 obrotów więcej niż tylne koło. Czyli przednie koło ma o 6 obrotów więcej niż tylne koło. O. I stworzyliśmy pierwsze równanie. Teraz zakładamy, że obwód każdego koła zwiększamy o 1 metr. Czyli tutaj dodajemy jedynkę i tutaj dodajemy jedynkę. Jeśli tak zrobimy, to na tej samej drodze przednie koło wykonuje o 3 obroty więcej niż tylne. A zatem drugie równanie będzie wyglądało tak. L dodać 1 to się równa 36, duże L dodać 1, dodać 3. O. Mamy układ równań, który teraz należy rozwiązać. Musimy podejść do tego sprytnie.
no żeby liczyło się łatwo. I tą część rozwiązania pokażę już w odcinku bonusowym.